Gdzie jesteś? No już koniec z nami! Gdzie Herkules? Tak, tylko nas uratuje. Herkulesie! Byłaś! Stań na wyzwanie! Co ty robisz? Nie masz wcale siły, zginiesz! Są gorsze rzeczy. Chcę! się Czytaj! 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 Herkules! Czytaj! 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 Cicho, ty rozlatana kaweto. Przestań się rzucać. Czekaj, czekaj, no Herkules ma kłopoty. Trzeba odnaleźć chwilę, tylko on jeden potrafi nim potrząsnąć. Cikro, się. Spływamy stąd. Musisz pomóc Herkulesowi! Na co mu ja, skoro ma takich pomagierów jak ty? On mnie wcale nie słucha. Widzisz, wreszcie przejrzał na oczy. Słuchaj, wiem, co o mnie myślisz, ale nie masz myśleć o mnie, tylko o nim! Jeśli mu teraz nie pomożesz, to on zginie! Herkulesiu! Phil. Dalej, mały, wstawaj no. do walki, dasz sobie radę z tą bułą! To jest mięczak, mówię ci, spójrz! Ty miałeś rację, Filu. Marzenia są dla frajerów. Nie, co, to, to to nie mały! Walkower jest dla frajerów! Ja wróciłem, bo nie chcę ci oddać walkowerem! Osiągnę z tobą wszystko! Gramy dalej! Trzeba odgryźć głowę! Co się dzieje? Ha, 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 Hades złamał umowę. Obiecał, że mnie nie skrzywdzi. Meg! Dla, dla, dlaczego ty nie, nie, nie musiała? Ludzie robią różne rzeczy. Gdy są zakochani. A Meg. A Meg, ja. Ja. Zawsześ zawsześ taki wygadany co Nie masz zbyt wiele czasu. Ale możesz powstrzymać Hadesa. Ja jej popilnuję mały. Wszystko będzie dobrze. Obiecuję. Ja!